Czy Tadeusz Kościuszko lubił haftować? Artystyczne zainteresowania naczelnika. Tadeusz Kościuszko rysował, haftował, rzeźbił w drewnie, grał na fortepianie, a nawet skomponował walca. Tak, tak. Mowa o naczelniku insurekcji i zwycięzcy spod Racławic, być może najbardziej oryginalnym polskim bohaterze narodowym. Tadeusz Kościuszko podobno już od najmłodszych lat przejawiał zdolności muzyczne i plastyczne. Talent rysunkowy przydał mu się w warszawskiej Szkole Rycerskiej, zwanej też Korpusem Kadetów. Za swoje szkice dostał nawet wyróżnienie na egzaminie z fortyfikacji. Gdy w tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym roku został wysłany na stypendium do Paryża, kontynuował naukę między innymi z zakresu inżynierii wojskowej. Zdobyte wykształcenie wykorzystał podczas pierwszego pobytu w Ameryce, dokąd wyruszył w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku. Benjamin Franklin zaangażował go wówczas do budowy umocnień Filadelfii. Wkrótce Kościuszko został mianowany inżynierem pułkownikiem, a przez ponad sześć lat służby w amerykańskiej armii nadzorował tworzenie kolejnych fortyfikacji. Do jego najważniejszych osiągnięć należało zaprojektowanie i zbudowanie fortu West Point nad rzeką Hudson, jednego z najważniejszych ośrodków obronnych, w którym założono później pierwszą amerykańską akademię wojskową. Kościuszko był jednak zainteresowany nie tylko architekturą militarną. Choć nie planował kariery artysty, to wiele czasu poświęcał na realizację swoich artystycznych pasji. Podczas wspomnianych studiów wojskowych w Paryżu przyszły naczelnik rozpoczął również naukę w Królewskiej Akademii Malarstwa i Rzeźby. Edukacja plastyczna trwała na pewno co najmniej rok, ale nie znamy wielu szczegółów. Rysunki i akwarele zachowane z tego okresu to w większości kopie lub szkice wzorowane na rycinach. Ich wykonywanie było wówczas typową praktyką w ramach studiów rysunkowych. Prace te są dość konwencjonalne, ale dobre technicznie. Malował i rysował przez całe życie. Gdy tylko amerykańskie damy odkryły, że inżynier pułkownik nieźle rysuje, zabiegały o sportretowanie przez Polaka. Kościuszko, który lubił towarzystwo kobiet, ulegał tym prośbom. Pozostawił więc w Ameryce wiele rysunków wykonanych dla tamtejszych znajomych.
Podczas drugiej wyprawy za ocean, w którą wyruszył w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku wraz z Julianem Ursynem Niemcewiczem, narysował między innymi pastelowy portret swojego przyjaciela Thomasa Jeffersona, ówczesnego wiceprezydenta, a w przyszłości prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wracając do Europy rok później, zabrał portret Jeffersona do Paryża, gdzie Michał Sokolnicki przygotował na jego podstawie barwną akwatintę, rodzaj odbitki graficznej. Warto dodać, że naczelnik mógł poświęcić więcej uwagi swojemu hobby po upadku insurekcji. W bitwie pod Maciejowicami w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku został ciężko ranny i od tamtej pory często odpoczywał w pozycji półleżącej. Miał dużo czasu na rysowanie, malowanie czy słuchanie muzyki. Bohater z zapałem oddawał się również snycerstwu, rzeźbieniu w drewnie oraz tworzeniem przedmiotów za pomocą tokarki. Pracą przy warsztacie tokarskim zajmował się podobno nawet w petersburskim więzieniu, gdzie trafił na dwa lata po maciejowickiej przegranej. Toczył tabakierki, pudełeczka, szkatułki, lichtarze czy cukierniczki. Rzeźbił miniaturowe drewniane ołtarzyki i kapliczki, wykonywał także drobiazgi z kości słoniowej. Drewniane rękodzieło, podobnie jak rysunki czy akwarele, ofiarowywał w podarunku przyjaciołom i znajomym. Naczelnik również wyszywał, a damom prezentował własnoręcznie haftowane i ozdabiane woreczki na pieniądze. Kolejnym obszarem zainteresowań Tadeusza Kościuszki było ogrodnictwo. Podczas pobytu w West Point w wolnym czasie uprawiał warzywa, a gdy przez kilka lat mieszkał we Francji, pielęgnował swój przydomowy ogródek. Nie porzucił również pasji muzycznej. Skomponował trzy utwory na fortepian, dwa polonezy i walc, które powstały prawdopodobnie w petersburskim więzieniu, a później, około tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, zostały wydane drukiem w Londynie. Zmysł estetyczny przydawał się Kościuszce również w dość nietypowych sytuacjach. W Ameryce zorganizował dwa pokazy sztucznych ogni w Charleston na cześć podpisania trzydziestego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku pokoju oraz w Filadelfii czwartego lipca tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku z okazji Dnia Niepodległości.